Hejka, dzisiaj chciałabym Wam pokazać e, moje stanowisko pracy, powiedzmy, gdzie robię ten cały journaling, gdzie odbywa się moja zna- zdalna nauka. Widzicie już to wszystko tak naprawdę. Czyli od lewej strony lampka, komputer do zdalnego nauczania. Kiedyś próbowałam, żeby stał w miejscu tego kaktusa, ale no niedobrze mi się pracowało tam. Więc, a to im bardzo dużo miejsca są zabiera, no ale musi tak być. Yy, mam pod półką, mam ramkę i koszyczek. Natomiast na półce mam wszystko do bullet journalingu. Ramka z Julką, e, jakiś koszyk. To jest koszyk z jakimiś pierdołami, z jakimiś słuchawkami, okularami i e, tak dalej. A u góry jest em, półka, na której miała stać drukarka, ale no nie stoi. Więc stoi mój organizer. W ogóle ta półka jakby wyszła ze śrub. Ja boję się, że ona spadnie, ale jeszcze nie spadła. Tutaj moja komoda. Na komodzie kwiaty, dużo kwiatów. Tutaj e, mam e, dwa pudła. Tutaj jest moje miejsce na maseczki, tak. A nad komodą mam tablicę korkową i z drugiej strony taki whiteboard. I to tak wszystko wygląda. Tutaj jeszcze fotel i na fotelu mam zawieszony e, jakiś tam plecak, nerkę. Jeszcze pod biurkiem mam e, żabę, e, kosz i tam mam masę kabli od e, komputera, jakieś tam od ładowarki do telefonu, od też lampki. I to w sumie tyle z daleka. Przejdźmy bliżej. No to tak, e, zajmę się rzeczami do mojego journalingu, do mojego bujo. To jest taki e, czarny organizer, on jest taki, no powiedzmy drewniany. E, on jest bodajże z... Mm, nie, z Home You, tak, przypomniałam sobie. I ma tu takie dwie naklejki uśmieszki, nie wiem co one są, no ale są. I tak, to są e, pisaki. Tutaj mam tasiemki, e, jakieś resztki pisaków, e, pisaki, dużo cienkopisów i zaraz przejdę do następnej części. E, tutaj mamy takie e, pisaki, to są e, pierwsze pisaki i one są z Action. Jedna strona jest pędzelka, druga jest strona z takim zwykłym pisakiem. E, ta, ten taki pędzelek, ale to chyba pokazywałam w odcinku, gdzie mm, opowiadałam o mojej stronie głównej do marca. Mam jeszcze taki złoty marker, ale on chyba średnio nawet działa. No właśnie, coś się z niego wysypało. Ja lepiej go zamknę. Nie wiem, co się stało z tym markerem. Bardzo mi go szkoda. Wydałam na niego bardzo dużo pieniędzy. No ale cóż.
I tutaj mam jeszcze klej w taśmie, mój ulubiony, z Biedronki. Tutaj mam masę tasiemek, ale myślę, że do tego przejdziemy za chwilę, bo ich jest faktycznie masa. Tutaj mam trzy pisaki do kaligrafii różnej grubości. Jest trzy, trzy i pół centymetra, milimetra, pięć milimetrów i dwa milimetry. Są tutaj również, i one są z Action. Są tutaj też takie pisaki, chyba w Empiku sprzedawane, z taką podwójną końcówką. No dobra, nie umiem tego pokazać, no ale one tak jakby mają dwie końcówki i robią dwie linie. Ja mam takie e, trzy pisaki tutaj. E, I tutaj mam masę cienkopisów. Um, takich różnych, świecących, metalicznych, e, jakichś tam neonowych, różne. Tutaj lecimy z naklejkami. E, takie naklejki. Później mam, e, to nie są naklejki, ale mam tutaj bloczek z papierami ryżowymi, chyba, tak to się mówi. Też ich używałam ostatnio. E, tutaj mam takie do bullet journalingu, znaczy do journalingu po prostu, wiecie, takie do planowania. Naklejki, bardzo fajne też. I te wszystkie trzy naklejki to jest Action. Mam brylanty, to jest Kik bodajże. E, takie też mam z Kika. Tu jest takie z Kubusia Puchatka z, z, z Chińczyka. I tutaj mam całe opakowanie takich niewiadomych rzeczy, typu jakiś tam wycinek, no różne rzeczy tutaj są po prostu. Jakieś tam naklejki babeczki dalej są. To wszystko było w tym. Tutaj mam jeszcze takie brylanciki, takie naklejki, taką tutaj jeszcze wisienkę i jeszcze takie serca. Mm, tutaj mam jeszcze takie kwiaty, ale je też pokazywałam. One są z Ogarniam się najprawdopodobniej. Tutaj mam jeszcze takie, nie wiem jak to się nazywa, no do prezentów coś takiego. I następna część to jest sto wzorów rysunków do Bullet Journal. No ta książka jest bardzo fajna i pomocna, mówiąc szczerze. Dla beztalenci idealna. Tu jest list jakiś, którego nie zobaczycie. I mój bujo. I ogólnie no to nie dałam rady. O kurczaczki. Nie dałam rady i nie zrobiłam tamtego tygodnia, ale zaczęłam robić ten i tak porządnie się za niego wzięłam. Ostatnio trochę rzeczy zrobiłam, ale to temat na inny odcinek. Dobra, i teraz za, e, zajmiemy się tymi washi tape'ami. Taki, e, coś takiego, Różowa brokatowa, bardzo słabo się klei. Niebieska w kropki, w kwadraty bardziej. Niebieski brokat też się bardzo słabo klei. Taka turkusowa z jakimiś tutaj kształtami. E, różowa, tylko taka cienka, też się średnio klei. W ogóle brokaty się średnio kleją. Taka, taki washi tape w paski, e, w rowery. Tylko fioletowy tym razem. O nie. Niebieski taki pastelowy zwykły. Czarno-białe paski, tylko one są niesymetryczne i ten wzór jest tak specjalnie, ale nie wiem, ja się nie mogę przekonać do tego washi tape'a, nie wiem, dla mnie jest jakiś taki brzydki, nie potrafię nic z nim zaklejać. E, srebrny brokat też się nie klei. Taka cienki fiolet, fioletowa tasiemka z białymi kreskami. Taka w linie niebieskie. Tutaj mam jeszcze e, coś takiego od Zuzi twenty Books Ago. Mm. Mam jeszcze taką karteczkę. Następny washi tape z jakimś tam napisem różowy i taki niebieski. Z tego segregatora pokazałam już wszystko, ale jeszcze w tym pudełku, o właśnie tym, tam pod spodem jest żwirek dla mojej świnki morskiej. Tutaj mam jeszcze trochę zapasów, więc to też zaraz pokażę. Ok, wyjęłam to całe pudełko i e, tak, tak ono wygląda. Mało w nim jest rzeczy. To jest taka zabawka. W sumie to nie wiem, czemu ona tu jest, no ale jest tutaj po prostu. Zacznę od tego e, koszyczka. No to to jest koronka. W sumie ją używam, ale no tam już nie miałam gdzie wcisnąć, więc tu ją mam. Mam takie washi tape'y. Koronka właśnie cała się rozwinęła i spadła. Taki bloczek. Mam tutaj, da... o kurczaki. Taką wstążkę. Flamastry. I takie świąteczne naklejki jeszcze. O. Dobra, i z tego koszyka to wszystko. Dalej mam takie bardzo ładne naklejki w pandy. Tutaj mam jakiś wydruk lutowy. Coś tutaj rysowałam, chyba jakaś matematyka tutaj była. E, jeszcze raz takie pisaki, które mam tam u góry w organizerze. E, mam tutaj klej do koronki. E, całą kopertę wielkanocnych, wielkanocnych różnych naklejek i wszystkiego.
Takie pisaczki, ale niestety u mnie one są słabe, bo ja mam bardzo cienkie strony w journale, w, w bują, w journalu, Boże, co ja już gadam. Yy, I po prostu one przebijają. Jeszcze takie naklejki. Takie naklejki. Yy, I tutaj mam jeszcze yy, jeden klej w taśmie. I mam jeszcze takie naklejki z M M S-ów. No i w sumie to wszystko. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie i pa pa!